To wygląda. I jest wszystko dopracowane, już jest wielki mistrz Artiom Laguta, mimo dobrego dnia, to nie miał żadnych szans. I tutaj muszę nawiązać do Janusza Kołodzieja, bo wielka czerwona latarnia zapaliła się nad jego głową i coś trzeba zrobić, bo chłopak się gubi. I trzeba nazwać rzeczy po imieniu.
Rozmawialiśmy tutaj, przerwę ci tylko na sekundkę, z Krzysztofem, który podszedł do nas pomiędzy wyścigami. I najpierw pytanie o ten pierwszy start, a w zasadzie jego brak. No to usłyszeliśmy, zapomnieli dokręcić i tak się stało. Złość i tyle można na ten temat powiedzieć. Natomiast ten drugi start, zdaje się, że mamy wywiad z Jarosławem Hampelem, to przerwiemy na chwileczkę tylko tę rozmowę, wrócimy do niej po rozmowie.
Optymistą przed kolejną serią i przed półfinałami. Jest na razie dobrze.
Nie skończyliśmy tematu, że troszeczkę od tego optymistycznego tematu odejdę.
Janusza.
Właśnie nie było nam dane skończyć tematu Janusza. No, wygląda to katastrofalnie, tak?
Ja się na żużlu znam tak jak znam, jak nigdy nie jeździłem na motocyklu, ale zapraszam go na 3 dni, mam wspaniałe, znalazłem cudowne miejsce niedaleko Gniezna. Proponowałbym mu jutro odjechać mecz ligowy, bo trzeba do pracy iść i pracę wykonać. W poniedziałek proponowałbym wyjechać na 3 dni, wziąć quad, wziąć motocross, zamknąć się, wyłączyć telefon, wyłączyć telewizor, zmęczyć się, spocić przez 2-3 dni, odreagować, gdzieś się wyciszyć, bo mi się wydaje, że szum w głowie jest zbyt duży i mentalnie należy inaczej się przygotować do ścigania się na poziomie Grand Prix. To również apel do Krzysia Cegielskiego. Oni muszą podjąć jakieś ważne, ważne decyzje. W ten sposób niestety Janusz chyba dalej nic nie ugra w Grand Prix.
Uważasz, jeśli byśmy mieli to w liczby, w procenty ubierać, uważasz, że tutaj procentowo Janusz przegrywa tym, że jest zbyt ambitny i zbyt wiele od siebie oczekując, później jest rozczarowany i przekłada się to na jego formę psychofizyczną? Czy jednak w sprzęcie i w pracy mechaników samych jest większy kłopot?
Zdecydowanie więcej stawiałbym jednak na kwestię głowy, przygotowania psychologicznego. Może trzeba z kimś popracować więcej, gdzieś porozmawiać, a może się zamknąć, wyciszyć. Może zamiast gier komputerowych, może warto, mówię, gdzieś popływać na jakiejś żaglówce przez 2 dni. No to każdy ma swoją pasję i każdy wie, jak ładować swoje akumulatory. Jedni robią to, mówię, pływając, inni skaczą na bungee, a trzeci po prostu gra w szachy. Każdy ma coś innego i tego Januszowi, mi się wydaje, brakuje. Ten akumulator musimy naładować, bo inaczej będziemy oglądać no, takie widowisko jak dzisiaj, niestety.
No i Januszowi, i sobie tak naprawdę życzymy, żeby znalazł najlepszą ładowarkę.
Na pewno.